If judges, lawyers and politicians are biased against freedom and democracy in education, isn't a massive school strike the solution?
Jeżeli sędziowie, prawnicy i politycy mają uprzedzenia wobec wolności w edukacji, to czy nie jest masowy strajk szkolny dobrym rozwiązaniem?
So children hate school, parents are complaining, teachers are not happy.
Dzieci nienawidzą szkoły, rodzice widzą te cierpienia, nauczyciele niezadowoleni.
Could we think of such a strike that could even expand across the entire European Union?
Może udałoby się zrobić taki strajk na całą Unię Europejską?
What's your thoughts?
Um, my answer would be yes, but then you have to do it all.
Moja odpowiedź to tak, ale musieliby to zrobić wszyscy. Ale to nie takie łatwe.
Uh, and that's, I think, the kind of the difficulty we had in the Netherlands was an example.
W Holandii mieliśmy taki strajk szkolny. To było parę lat temu.
Um, it's like a number of years, and then there was a whole thing about that the government wanted the schools to, to, to give so many hours of lesson.
Rząd doładował szkołom dodatkowe godziny, a dzieci czasem musiały siedzieć w szkole bezczynnie.
Uh, and then the students started to protest, and there were major uh, protest manifestations, and even got violent, and they sent the, the riot police in and things like that.
No i uczniowie się wkurzyli i zaczęli protestować. Nawet doszło do rozróby, była policja z pałami. Ale w efekcie ostatecznym
Wow.
Uh, and it had no effect whatsoever.
rząd zignorował uczniów.
So you have to be, if you organize it, and like a lot of the students, they're so in school, they're so almost like brainwashed that they, they think that they, they start to believe that what they're doing is good for them.
Jeżeli chcecie to zrobić, to, to muszą być wszyscy, bo uczniowie mają wyprane mózgi. Wielu naprawdę zaczyna wierzyć, że ta szkoła im służy.
Mm.
But to get like a hundred percent uh, support for, for, for school strikes, it's, uh, it's probably very difficult to achieve.
Także, żeby mieć poparcie sto procent, to może być bardzo trudne.
Very difficult. Mm. Yeah, that's interesting. Actually, that's really interesting.